Dzień dobry, cześć, czołem, tutaj fajdok oplel i to jest film informacyjny, w którym y, po prostu będę nagrywać więcej odcinków na kanale i to będą przeważnie shortsy. Mam nadzieję, że będziecie je oglądać i bo po prostu pod jednym z ostatnich filmów są takie zasięgi, tyle lajków yy, i po prostu wyświetleń, że po prostu się tak ucieszyłem. No, jeszcze nagrałem film, że dziękuję wam za te zasięgi, ponieważ pierwszy raz mam takie zasięgi. E, od, pierwszy raz od dwóch lat. Tak naprawdę, bo dwa lata temu też nagrywałem, tylko że na innym kanale. I teraz tylko starzy widzowie, którzy mnie oglądali te, te dwa lata temu, e, tak naprawdę wiedzą, że to jestem ja, że to, że ja to F NAF sto dwadzieścia jeden, tylko po prostu no nie pokazuję twarzy, tak wiadomo. Bo po prostu nie chcę. No może kiedyś pokażę. Na bank nie w tym roku. No jeżeli wbijecie mm, te tysiąc subskrypcji, to może pokażę. Ale za tysiąc subskrypcji, ponieważ nie chcę pokazywać twarzy w internecie, do tysiąca subskrypcji. To już będzie po prostu <laughs> inna sp- to jest inna sprawa. No, więc po prostu tyle powiem, dziękuję za te zasięgi, a ja już będę kończyć ten odcinek. Pa, pa!